W dzisiejszym odcinku yy, nie mogę się doczekać, aż Janko sobie w końcu coś dam. Czekam tylko, aż wejdzie na Poppy Trade. A dzisiaj zrobimy mały opening, bo ostatnio mi się trafił jakby samolot z mojego to openingu. Jakby nie było go pokazane, po prostu sobie tak otworzyłem pierwszą skrzynkę tak po prostu. A teraz trzy, dwa, jeden, co się trafił. Smartphone, nice. Opłaca się ogólnie. Kolejny będzie... Nie wiem, będzie, co bardzo się ciekawie. O, kawka, dobra, nice. Yy, kolejny będzie... I to możliwe, że rozdam widzom te oto rzeczy, bo się opłaca. Ogólnie to jest tak słabo dosyć. No to co za za Gdzie mi się to dropnęło? No to nie wiem. To mi się dropnie. Haj, dobra, nice, nie wiem. I to mi się ostatnio dropnęło. Samolot za dziewięć milionów, a więc wiecie. Opłaca się, bardzo się opłaca. Yy, a to będę rozdawał widzom, no chyba że nie chcecie tych rzeczy, no to napiszcie w komentarzach, jeśli nie chcecie, no to po prostu tak. Później oczywiście to już można nawet kupić od razu, żeby nie było, że sprzedałem. Yy, mogę sobie kupić tak, a jakbyście chcieli, no to po prostu piszcie w komentarzach, bardzo chętnie bym wam dał. Co ja kupiłem? To jest co, ja dzisiaj nie wiem, co ja robię. Czekaj, co to było? Bo zapomniałem, to był żelek. Yy, jakby, sorry typie, ale nie będę robił. Więc wiecie, opłaca się i ktoś z was dostanie tego smartfona. I dosta to. Może będziecie, nawet jakbyście chcieli, może ktoś wygra samolot, może też zrobimy, że może ktoś wygrać samolot, ale tego nie wiem, albo maksymalnie, no w sumie możemy zrobić, że można wygrać kosę za milion, to się opłaca. Yy, w ogóle czekaj, jak idę tylko zobaczyć do tabeli, ile kosztuje mój ekwipunek. Yy, I możecie dostać, może nie całe, cały ekwipunek, ale na pewno trochę dostaniecie. siedem milionów warty jest mój ekwipunek. No, czyli bym kupić gumi. Mm, nieźle. No to wiecie, warto, bardzo warto raczej yy, wejść i wygrać takie oto itemy. Bardzo się opłaca. Samolot nie wiem, czy będę rozdawał, ale na pewno będę rozdawał, to więc się opłaca. Do widzenia. Było mi miło, ale się zmyło.